Dzień dobry, zapraszam na rozmowę z Weroniką Dudą, pochodzącą z Hłudna, finalistką tegorocznego konkursu Miss Polonia. Witamy Cię, Weronika.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Witamy Cię i dziękujemy również za to, że znalazłaś dla nas czas. No, niedługo minął ten czas od finału, podczas którego Ty przedstawiałaś się jako osoba pewna siebie, pozytywnie nastawiona do życia, otwarta na wszelkie nowe wyzwania. No i właśnie te cechy, pewność siebie, odwaga, one mają decydujące znaczenie o tym, że chcemy uczestniczyć w takich konkursach jak Miss Polonia. Czy jeszcze są jakieś inne względy, które kierują dziewczynami, które zapisują się no, na ten jeden z największych konkursów piękności, nie tylko w Polsce, ale i w Europie?
E, dziękuję, bardzo miło mi to słyszeć. Tak, wydaje mi się, że odwaga i pewność siebie to kluczowe cechy e, do tego, żeby brać udział w e, tak dużym konkursie, jakim jest Miss Polonia. Em, Ale wydaje mi się, że oprócz tego wa- bardzo ważne jest to, e, jakimi wartościami w życiu się kierujemy. Bo tak naprawdę każda z dziewczyn biorąca udział w tym konkursie jest piękna, jest pewna siebie i jest odważna, ponieważ zdecydowała się na udział w Miss Polonia. Ale oprócz tego każda z nas jest inna i wyjątkowa, bo reprezentujemy cechy, którymi kierujemy się w życiu. W moim przypadku jest to tolerancyjność, jest to zdrowie, miłość, a także edukacja.
No właśnie, bo to jest też konkurs, w którym no, występują takie elementy autopromocji. My musimy ujawnić, uczestniczki muszą ujawnić poglądy na różne tematy. Nie ma takich obaw. No i właśnie to przed publicznością bardzo dużą, bo finał pewnie kilka milionów widzów ogląda i nie ma takich obaw, że jeżeli no, te za, przeprezentowane, przedstawiane zasady, punkty widzenia, przekonania no, nie trafią do odbiorców, no to w tej dobie mediów publicznych ta krytyka będzie zbyt dotkliwa dla uczestniczek. Czy jeżeli już się decydujemy na taki krok, na wejście w ten konkurs, no to po prostu godzimy się już na pewne konsekwencje i nie myślicie już o tym, jaki będzie odbiór, czy jakie będą komentarze?
E, Wydaje mi się, że biorąc udział w takim konkursie, każda z nas e, jest tego świadoma, że jesteśmy wystawione na publiczność i ta publiczność jest różna, więc nie każdemu może spodobać się nasz światopogląd, ale biorąc udział w takim konkursie musimy być, tak jak już e, powiedział Pan wcześniej, pewne siebie, ale także wiedzieć, wiedzieć, czego chcemy w życiu i po prostu być sobą. Bo gdy jesteśmy sobą, wychodzi to naturalnie i wychodzi to najlepiej. I o to chodzi w tym konkursie, żeby pokazać to, ko- kim się naprawdę jest wewnątrz, a nie udawać czy grać kogoś innego.
O. No czyli jednym słowem rzeczywiście do odważnych świat należy i ty dowodzi, jesteś dowodem tego, ta odwaga towarzyszy ci od wielu lat, praktycznie no, w całym tym już dorosłym życiu, nie tylko w kontekście uczestnictwa w konkursie Miss Polonia. Nawiązuje do twojej decyzji po maturze w wieku dziewiętnastu lat. Ty zdecydowałaś się wyjechać do Anglii i tam kontynuować naukę na studiach wyższych. No rzeczywiście nie każdy by się na taki krok zdecydował, obcy kraj. No trzeba też język perfekcyjnie znać. Jak to wyglądało w twoim przypadku? Ty ten język już miałaś no, na takim poziomie, że mogłaś od razu przystąpić do nauki z podręczników angielskich, no bo to jest poziom języka nie tylko w komunikacji z kimś, tylko to już trzeba specjalistyczne też znać terminy i ich uczyć się z podręczników. Czy jeszcze musiałaś poświęcić czas na doszlifowanie?
E, tak, tutaj będę szczera, że gdy wyjechałam do Anglii, miałam taką blokadę w mówieniu po angielsku. Mimo to, że na maturze zdawałam angielski rozszerzony i matura ustna, zdałam maturę ustną na sto procent, mimo to, gdy wyjechałam do Anglii, byłam em, tak jakby zamknięta i bałam się mówić do ludzi po angielsku. Rozumiałam wszystko to, co do mnie ludzie mówią, ale po prostu ja bałam się odpowiadać po angielsku. Także był to dla mnie e, skok na głęboką wodę, ale też właśnie o to chodzi w życiu, że gdy nie jesteśmy w stu procentach przygotowane do czegoś, warto podejmować te duże kroki w spełnianiu marzeń, bo mimo tego, że początki były trudne, to z biegiem czasu przełamałam tą swoją barierę językową. Zaczęłam mówić po angielsku i teraz nie mam żadnych problemów w, w komunikacji czy w zrozumieniu. I tak naprawdę mogę dogadać się z ludźmi z różnych środowisk, czy to w środowisku akademickim, czy profesjonalnym w pracy.
Mhm.
I właśnie wydaje mi się, że to jest em, takie piękne w życiu, że mimo to, że nie jesteśmy na coś do końca gotowi i tak próbujemy e, to zrealizować, tak.
To zrealizować. Mhm. No właśnie, no ty, ty tutaj też y, y, jesteś przykładem tego zderzenia y, teorii z praktyką. Nauka języka y, w szkole i później zetknięcie się już z tym prawdziwym językiem angielskim, no to są takie dwa, dwie, dwie różne sprawy i du, du, dużo czasu musiałaś poświęcić, żeby ten język, umiejętności językowe ugruntować i starać się na studia wyższe.
Dwie różne sprawy, tak. Poszlifować. Um, dla mnie było to dość naturalne, ponieważ przygotowywałam się do matury rozszerzonej z biologii, z chemii i z angielskiego, więc było to dla, dla mnie rzeczą naturalną, że muszę się uczyć tych trzech przedmiotów w zakresie rozszerzonym. Jednak w Polsce wydaje mi się, że głównie uczymy się czytać, pisać i słuchać po angielsku. Mówienie po angielsku jest troszkę tak zapomniane, ale gdy już wyjechałam do Anglii i nie miałam wyjścia, gdy znalazłam się w takim środowisku, gdzie angielski to podstawa, to po prostu udało mi się to z siebie wyciągnąć i doszlifować.
I jakie studia, na jakie studia poszłaś, jakie ukończyłaś?
E, tak, ukończyłam licencjat z biochemii, ponieważ e, biologia i chemia to moja pasja od dzieciństwa. Gdy byłam młodsza, brałam udział w olimpiadzie z biologii, z chemii, e, a studia magisterskie ukończyłam z klinicznego rozwoju leków. Czyli e, w przyszłości chciałabym właśnie pracować w przemyśle farmaceutycznym.
Ty już tam znalazłaś pracę zaraz po studia, po studiach, nie było problemów z zatrudnieniem?
Z moją pracą było troszkę inaczej, bo rozpoczęłam pracę na pół etatu w trakcie studiów w sklepie z suplementami diety i z racji tego, że bardzo spodobałam się osobom, z którymi tam pracowałam i też wykonałam kawał dobrej roboty tak naprawdę, dostałam awans na menadżera w przeciągu kilku miesięcy, w przeciągu kilku miesięcy i um, dostałam swój sklep. Zarządzałam pięcioosobowym zespołem i byłam tak jakby kierownikiem sklepu. Byłam odpowiedzialna za wszystkie czynności związane z prowadzeniem sklepu i decyzja, zdecydowałam się na um, rozpo- rozpoczęcie pracy tam, ponieważ chciałam nauczyć się więcej o suplementach diety. Chciałam nauczyć się, um, jakie objawy możemy leczyć jakim suplementem i właśnie ta praca dała mi tą możliwość, więc może nie była ona tak stricte w przemyśle farmaceutycznym i w tym, co chcę robić w przyszłości, ale dała mi dużo takiego doświadczenia jako też lider i kierownik zespołu.
No doświadczenia, no i też powodzenia, no bo tu trzeba powiedzieć, że wiodło ci się w Anglii, bo i ukończyłaś studia wyższe i znalazłaś od razu pracę. No i ty również w Anglii nabrałaś tych doświadczeń związanych z uczestnictwem w konkursie piękności, bo tam zadebiutowałaś właśnie w tego typu rywalizacji. Tak. Powiedz, jaki to był konkurs, kto mógł w nim brać udział, jak to wszystko wyglądało.
Był to konkurs o nazwie Miss Continental U K.
Mogły w nim brać udział tak naprawdę dziewczyny z każdego kraju, o każdym wzroście, budowie. E, czyli był to taki konkurs bardzo otwarty i tolerancyjny, co mi też się bardzo podobało. I zdobyłam w tym konkursie tytuł Miss Popularity, dzięki właśnie tutaj głosom z Polski, także dziękuję bardzo za wsparcie, bo bez, bez Was tak naprawdę by się to nie udało.
To cię zainspirowało, ten sukces cię zainspirował do wzięcia udziału w konkursie Miss Polonia. Ty się nad tym jakoś dłużej zastanawiałaś, czy podjęłaś w pewnym sensie spontaniczną decyzję? Jak to wyglądało? Już przechodzimy do konkursu Miss Polonia bezpośrednio.
Miss Polonia. E, tak, było to ze sobą połączone, ponieważ e, Miss Continental U K e, odbył się w podobnym czasie jak e, Miss Polonia i wtedy właśnie po tamtym konkursie w Londynie wróciłam do Polski na wakacje. I miałam taką rozmowę z moją babcią, która oglądała finał w ubiegłym roku Miss Polonia, która do mnie powiedziała, że Weronika, świetnie sobie dałaś radę na konkursie piękności w Londynie, czemu nie spróbujesz swoich sił w Polsce, skoro dziewczyny próbują? No ja sobie tak myślę, no, no racja, skoro inne dziewczyny próbują, to czemu ja nie mogę, skoro już mam doświadczenie? Dodatkowo konkurs Miss Polonia jest konkursem większym niż ten w Londynie. Jest to konkurs na większą skalę, który umożliwia pokazanie właśnie piękna, siły i inteligencji, pokazania swoich wartości na większą skalę i inspirowania ludzi na większą skalę. Więc stwierdziłam, że um, udział w takim konkursie i tak zawsze był moim marzeniem. Spróbuję swoich sił. Wysłałam zgłoszenie. Po tym zgłoszeniu dostałam zaproszenie na casting, który był w Krakowie.
No właśnie, powiedzmy, jakie etapy były tego konkursu, na razie wyłączając finał, i jakie przygotowania, jakim wyzwaniom musiałaś sprostać, no, ażeby pokonywać te poszczególne etapy?
E, tak naprawdę przygotowanie do konkursu zajęło kilka miesięcy, ponieważ e, casting w Krakowie odbył się w marcu. Następnie półfinał w Warszawie odbył się w kwietniu i na półfinał przyszło ponad sto dziewczyn, a wybrali tylko dwadzieścia jeden, w tym mnie, więc myślę, że to już jest ogromne wyróżnienie i bardzo mnie ucieszyła ta decyzja.
I ty, y, tam trzeba było też spełnić jakieś warunki, zaprezentować inne atuty, właśnie takie intelektualne, nie tylko jeżeli chodzi o urodę?
Tak, mieliśmy wywiad. Wywiad był po angielsku, ale też po polsku i w jury byli właśnie przedstawiciele Miss Polonia, była Ewa Jakubiec, czyli Miss Polonia dwa tysiące dwadzieścia trzy, Krystyna Sokołowska, czyli Miss Polonia dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli wszystkie te osoby, które tak naprawdę wiedzą o branży i wiedzą, na jakie osoby i na jakie cechy zwrócić uwagę.
Hmm.
Oprócz tego wywiadu był też pokaz, gdzie mogłyśmy się zaprezentować na scenie, ale wydaje mi się, że właśnie główną rolę odegrał ten wywiad i ta rozmowa z jury.
Ten awans do finału, ten wybór do finału, no był takim twoim spełnieniem marzeń. On potwierdzał właściwość decyzji o udziale w konkursie Miss Polonia?
Tak, było to spełnienie marzeń, jeszcze biorąc pod uwagę to, że na ten półfinał specjalnie przyleciałam z Anglii. E, musiałam za, zabukować sobie hotel, loty i wszystko, więc postawiłam e, bardzo dużo na jedną kartę i gdy udało mi się przejść, byłam po prostu w siódmym niebie.
No i jak teraz wyglądają przygotowania do finału? One się zdecydowanie różnią od poprzednich etapów?
E, tak, od półfinału do finału czas leciał mi bardzo szybko, ponieważ mimo tego, że byłam w Anglii, e, musiałam być obecna też w Polsce na różnych eventach. Mieliśmy metamorfozę włosów, gdzie z-, zmienili nam kolor, y, formę włosów. E, mieliśmy także konferencję prasową w Warszawie. Podczas tej konferencji przedstawili nas jako finalistki Miss Polonia, a także przedstawili, em, sponsorów konkursu. Oprócz tego mieliśmy sesję wizerunkową, sesję zdjęciową i jakieś tam poszczególne nagrania czy inne sesje, na które też musiałam przylecieć, na których musiałyśmy być obecne.
No, jak wspomnieliśmy już wcześniej, to jest naprawdę duży konkurs z dużą oglądalnością, transmitowany na żywo. Ty miałaś w związku z tym jakiś stres, czy czułaś się jednak swobodnie przy tych licznych kamerach tam?
To jest bardzo dobre pytanie, bo myślałam, że będę bardzo się stresować, ponieważ był to mój pierwszy występ e, taki w-, oglądalny w T V. Em, ale gdy wyszłam już na scenę, czułam taki wewnętrzny spokój, czułam się bardzo przygotowana, bo przed finałem spędziłyśmy dwa tygodnie z dziewczynami w Zakopanem, w Nosalowym Dworze, gdzie oprócz atrakcji, które mieliśmy zapewnione przez Miss Polonia, takie jak lot balonem czy spływ Dunajcem, przygotowywałyśmy się do tego finału. Miałyśmy próby choreograficzne przez tydzień przed finałem, a później mieliśmy te próby choreograficzne na scenie już tej głównej, więc gdy, gdy już był ten mój czas wyjścia na scenę, stwierdziłam, że tak naprawdę nie będę się stresować, już jestem na tyle przygotowana i co jest najgorsze, co może się stać? Najwyżej, gdybym, gdyby któraś z nas się wywróciła czy potknęła, przecież też można z tego jakoś wybrnąć, wstać. E, także gdy już wychodziłam na scenę, czułam taki spokój raczej niż stres.
I z tego występu ty byłaś w pełni zadowolona, czy tak na przykład z perspektywy czasu, na przykład może jeszcze raz oglądnęłaś ten występ, coś byś jednak skorygowała, troszkę zmieniła?
Tak, oglądałam kilka ra-, razy mój występ, ale szczerze powiem, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. Wyszło dokładnie tak, jak to sobie zaplanowałam, tak jak to wyćwiczyłyśmy, także jestem w stu procentach szczęśliwa.
Mhm.
Ze spokojem się przyjmuje werdykt jury, czy jednak trochę taki niedosyt pozostaje, że no jednak nie mnie tę koronę założyli na głowę?
Wydaje mi się, że ze, ze spokojem, bo gdy podchodzimy do takich konkursów, musimy pamiętać o dystansie. Korona jest tylko jedna, a było nas tam dwadzieścia cztery dziewczyny, dwadzieścia jeden z Polski, trzy dziewczyny z Ameryki. Em, więc wydaje mi się, że każda z nas chciała wygrać, ale też każda z nas zdawała sobie sprawę z tego, że tylko jedna może wygrać, więc gdy usłys-, usłysza-, usłyszałam ten werdykt, em, tak naprawdę no, pogodziłam się z tą decyzją, powiedziałam, że szansa jest jeden na dwadzieścia cztery, więc ja też jestem osobą bardzo realistyczną i byłam, brałam udział w tym, em, w tym konkursie nie tylko po to, żeby wygrać, ale też po to, żeby pokazać siebie, żeby właśnie zawalczyć z sobą, żeby pokonać tremę i żeby zobaczyć, czy odnalazłabym się w takim środowisku.
Mhm. No domyślam się, że to wszystko zostało zrealizowane, co sobie zakładałaś przed programem i przed finałem.
Tak.
Dodajmy jeszcze, że Maja Klajda z Łęcznej, z Lubelszczyzny, została tegoroczną Miss Polonia. Udział w finale wiąże się z jakimiś propozycjami dla was, nie wiem, w modelingu, w mediach czy w jakichś innych branżach?
E, na pewno dla wygranej, dla Miss Polonia jest kontrakt. E, jeśli chodzi o nas jako finalistki, to wydaje mi się, że już jest indywidualne i zależy od tego, jak same, e, sobie poprowadzimy naszą ścieżkę i od tego, jakie mamy też propozycje.
No właśnie, czyli nie dostałaś jeszcze żadnej.
Jeszcze nie dostałam żadnej propozycji.
Mm-hmm.
E, szczerze, w przyszłości w wolnym czasie mogłabym, em, podziałać w modelingu, szczególnie fotomodelingu, czy właśnie, e, jeśli chodzi o wybiegi.
Czyli ty jesteś otwarta, nie, nie, nie jest tak, że ty jesteś nastawiona w stu procentach na farmaceutykę i temu poświęcisz dalszą karierę. Możesz w razie otrzymanych propozycji to wszystko pogodzić w jakiś sposób.
E, tak, mogę to pogodzić w jakiś sposób, ale ja też jestem taką osobą realistyczną, która <laughs> twardo stąpa po ziemi, więc, e, tak jak mówiłam na początku, nauki ścisłe to jest moja pasja i, e, chciałabym rozpocząć pracę w przemyśle farmaceutycznym, tak na poważnie, ale gdybym znalazła czas, bo jestem też taką osobą, która lubi robić dużo rzeczy jednocześnie i która potrafi zarządzać swoim czasem, chciałabym też znaleźć czas właśnie na modeling, na spełnianie mhm. swoich pasji.
No, ty też podkreślałaś, że jesteś wrażliwa na potrzeby innych ludzi. No i tutaj ta farmaceutyka to chyba taki trafiony zawód, bo można, nie wiem, na przykład pracować nad jakimś lekiem, który ograniczy cierpienie lub zrewolucjonizuje w ogóle leczenie w jakiejś ciężkiej chorobie.
Tak. Tak, strzał w dziesiątkę.
Jest to jakiś kierunek marzeń?
E, tak, dokładnie tak jak Pan mówi. E, przemysł farmaceutyczny daje nam możliwości, e, z-, wynalezienia leku, leczenia, które może pomóc chorym w zniwelowaniu ich cierpienia, czy w po prostu pomóc z objawami choroby, które mogą być uciążliwe na co dzień, więc wydaje mi się, że połączenie tych takich moich cech charakteru, jak dobroć, wrażliwość, empatia, z moją wiedzą i z wykształceniem byłoby właśnie e, świetnym połączeniem w przemyśle farmaceutycznym.
No właśnie o tym połączeniu y, y, mówisz. Ja tutaj też widzę takie charakterystyczne u ciebie połączenie z jednej strony marzenia, y, z drugiej takie twarde stąpanie y, po ziemi. Y, no ten balans też chyba ułatwia realizację właśnie tych marzeń, bo nie chodzimy cały czas w chmurach, oderwani od rzeczywistości, no tylko możemy korygować ewentualne jakieś potknięcia czy błędy i skuteczniej iść do celu.
Tak. Tak, właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby podchodzić z dystansem do życia tak naprawdę i do wszystkiego, co nam się w życiu przytrafia. I do tego, żeby uczyć się z porażek, z błędów, wyciągać z tego wnioski, bo tak naprawdę udział w konkursie piękności, czy, czy cokolwiek innego w życiu, co robimy, nie zawsze musi iść po naszej myśli, ale najważniejsze jest to, jak reagujemy na taką sytuację.
No właśnie, jak wyciągamy wnioski, no najważniejsze nie poddawać się, bo porażka no niekoniecznie oznacza klęskę.
Tak. Tak. Znaczy, no,
Czasem warto się dwa kroki cofnąć, a trzy zrobić do przodu.
nie nazwałabym tego tutaj porażką, e, bo jednak udział w finale Miss Polonia, tak, ogólnie, tak.
Hmm. Ja mówię ogólnie, ogólnie o wszystkich przedsięwzięciach, nie, nie, nie o, o, o Miss Polonia, tak.
Tak, ogólnie o wszystkich przedsięwzięciach, z porażek, e, czy z jakichś tam nieudanych sytuacji dobrze wyciągać wnioski i lekcje.
Mhm. Mhm. No właśnie.
I się nie poddawać, tak jak pan mówi.
Tak, no ta, oczywiście, no oczywiście udział w finale Miss Polonia, no to jest jednoznaczny sukces, tutaj nie ma w ogóle dyskusji. Ty mówiłaś też o tych swoich, o swojej pasji, umiejętności godzenia różnych obowiązków, no to też to moim zdaniem można podsumować, że jesteś po prostu osobą pracowitą, no bo bez pracowitości, zaangażowania nie udałoby się to wszystko.
Tak. Tak. Wydaje mi się, że ta pracowitość i taka dyscyplina zrodziła się, gdy już byłam młodsza, ponieważ wtedy musiałam pogodzić szkołę ze szkołą muzyczną, bo gdy miałam siedem lat, zaczęłam grać na skrzypcach i było to też takie dość duże wyzwanie, ponieważ szkoła muzyczna rządzi się swoimi prawami. Na skrzypcach trzeba ćwiczyć tak naprawdę codziennie, a oprócz tego byłam bardzo dobrym studentem w szkole z bardzo dobrymi wynikami. Później przeniosło się to na e, moją podróż za granicę do Anglii, gdzie jednocześnie studiowałam, a później także pracowałam, więc potrafiłam pogodzić naukę z pracą, a jednocześnie jeszcze teraz pracę z udziałem w Miss Polonia, co też wymaga ode mnie dużo czasu i zaangażowania.
Mhm.
No tutaj też bym przeszedł do takiego wątku, który ty poruszałaś w trakcie programu, czy w tych publikacjach przed finałem, mianowicie dotyczących autorytetu. Ty wskazujesz jednoznacznie swoją mamę, Agatę, panią Agatę Dudę, no, która rzeczywiście w swoim życiu wykazała się wielkim zaangażowaniem, wytrwałością w dążeniu do celu i w godzeniu również wielu bardzo ważnych obowiązków, ponieważ no, przedwcześnie zmarł wasz tato, mąż mamy, no i została z małymi dwoma córkami, z tego co wiem, masz siostrę, tak?
Tak. Tak. Tak, tak.
No, czyli tych wyzwań rodzinnych rzeczywiście nie brakowało. Jednocześnie nie zaniedbała mama tej kariery zawodowej, obecnie jest dyrektorem szkoły w Hłudnie, jest historykiem z wykształcenia, mówi po angielsku, pisze książki regionalne.
Tak.
No, faktycznie było z kogo brać przykład i no, w rzeczywistości widzieć ten upór, walkę z codziennością, no i rezultat pozytywny.
Przykład.
To chyba rzeczywiście taki był duży handicap w twoim życiu.
Tak, moja mama jest moim największym autorytetem, e, też inspiracją i wsparciem, bo tak jak tutaj pan wspomniał, e, jest to kobieta silna, która też się nie poddaje mimo tego, co spotkało ją w życiu, a która też e, potrafiła tak naprawdę pogodzić dom z pracą i z niestety przykrą sytuacją, która spotkała ją w życiu i mimo to tak naprawdę dążyła do osiągnięcia swoich celów i swoich marzeń i wychowała mnie i moją siostrę, wydaje mi się, że bardzo dobrze, bo teraz jesteśmy silne i nie boimy się po prostu wychodzić ze strefy komfortu w celu osiągnięcia tego, czego chcemy w życiu.
No to też y, takie korzystne, no nie musiałyście szukać autorytetów, miałyście w domu y, y, zaraz y, obok.
Tak.
Ty mówiłaś tutaj, że musiałaś się bardzo zaangażować oczywiście w ten konkurs y, y, Miss Polonia, jednocześnie pracowałaś y, w Anglii.
Tak.
No i właśnie y, powiedz o tych wydarzeniach powiązanych z twoją pracą w Anglii i z udziałem w konkursie Miss Polonia, bo w efekcie tego konkursu ty podjęłaś taką, można powiedzieć, przyspieszoną decyzję o powrocie do Polski.
E, tak. Gdy e, dostałam informację, że przechodzę do finału, moi współpracownicy w Anglii byli bardzo, bardzo wspierający i powiedzieli, że tak naprawdę jeśli potrzebuję czegoś, jeśli potrzebuję kogoś, żeby pokrył moje godziny w pracy czy coś, to oni em, jak najbardziej pokazali to wsparcie.
Jednak zdecydowałam, że udział w tym konkursie Miss Polonia wymaga tak naprawdę bardzo dużo czasu, a tamta praca była wspaniała, ale nie do końca było to coś, co chcę robić na dłuższą skalę, ponieważ pracowałam jako menadżer w sklepie z suplementami diety, a ja bym chciała pracować z tymi suplementami diety czy z lekami bardziej tak od podszewki w laboratorium. Więc stwierdziłam, że teraz jest dobry czas na to, żeby wrócić do Polski, skupić się na finale Miss Polonia, ponieważ w Anglii to, co chciałam osiągnąć, osiągnęłam. Skończyłam dwa kierunki studiów z wyróżnieniem, zdobyłam doświadczenie zawodowe, a teraz jest dla mnie taki czas, żeby trochę jakby pobawić się życiem, żeby wyjść ze strefy komfortu, spróbować czegoś nowego i dlatego zdecydowałam się wrócić do Polski, spróbować swoich sił w Miss Polonia, a, a później zobaczyć, co dalej. Planuję zostać na razie w Polsce, może tutaj e, szukać zatrudnienia, a jeśli nie, to zawsze mogę wrócić do Anglii.
No faktycznie trochę postawiłeś wszystko na jedną kartę, no tym większa pewnie satysfakcja z tego, że w tym konkursie Miss Polonia ci się powiodło.
Tak.
Mówiliśmy o twoim zaangażowaniu, o pracowitości. No, są wakacje. Finalistka Miss Polonia tegoroczna już ma plan na odpoczynek, na wakacje?
No właśnie, jeszcze żadnych planów nie mam tak naprawdę, e, bo też nie wiedziałam, jaki będzie wynik Miss Polonia. Każda z nas, z nas miała szansę wygrać, więc nie chciałam robić żadnych e, planów w razie tego, jakbym miała wygrać, bo wtedy Miss Polonia ma bardzo napięty grafik, więc jak na razie nie mam nic przygotowane.
Mhm. A na przykład do Hłudna z dużą radością przyjeżdżasz? Jeszcze jak byłaś w Anglii, to przyjazdy tutaj, pobyty kilkudniowe, one no, ładowały akumulatory, przygotowywały do nowego etapu pracy. Takie dni pozytywne tutaj spędzałaś?
Tak, przyjazdy do Hłudna kojarzą mi się właśnie z takim spokojem i wypoczynkiem, ponieważ w Anglii teraz mieszkałam w Londynie. Jest to duże miasto, jest dużo ludzi, tłumy, jest głośno, co bardzo lubię, ale jednak czasem warto przyjechać do spokojnej wsi, gdzie mogę odpocząć, spotkać się z rodziną, zjeść dobre jedzenie i po prostu naładować baterię na kolejne przygody.
No, kolejną przygodą teraz, taką wydaje się naturalną dla ciebie, jest znalezienie pracy. No, co pewnie nie będzie dużym problemem, oby była jak najbliższa twoich, twoim planom.
Dziękuję.
No i żebyś, życzymy oczywiście, żebyś realizowała kolejne te swoje cele, no i za jakiś czas, żebyśmy się tutaj spotkali i porozmawiali może o lekach, nad którymi pracujesz, które będą pomagać W leczeniu ludzi.
Tak.
Za to, co osiągnęłaś do tej pory, bo jesteś osobą bardzo młodą, dwudziestoczteroletnią. Gratulujemy i zarówno w, z ukończenia studiów w Anglii i tamtejszej pracy, no i tego konkursu Miss Polonia.
Dziękuję.
Rzeczywiście masz się czym pochwalić, masz duży dorobek, ażeby ruszać w kolejny etap życia już tutaj w Polsce. Dziękujemy jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Weronika Duda, pochodząca z Hłudna, była naszym gościem, finalistka tegorocznego konkursu Miss Polonia. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę.
Numer osiem. Weronika Duda.
Chętnie podejmuję nowe wyzwania i mam wiele zainteresowań. Gram na skrzypcach i moją pasją są nauki ścisłe. W przyszłości chciałabym pracować w przemyśle farmaceutycznym. Pragnę zainspirować młode dziewczyny do pracy nad sobą i spełniania swoich marzeń. Jestem osobą pełną empatii i angażuję się w akcje charytatywne.